Pomysł generalnie nie jest dużą nowością, bo funkcjonuje już w wielu miastach czy w aglomeracjach i w ten sposób można płacić zarówno za bilety MPK komunikacji miejskiej, czy za parkingi, więc tutaj wielką nowością jak gdyby to nie jest. Natomiast jest nowością oczywiście, że będzie to funkcjonowało w Kraśniku. Tak? Jest to alternatywa dla biletów papierzanych tak zwanych, czyli to, że klient będzie miał możliwość wyboru, czy chce kupić ten bilet w kiosku, czy u kierowcy, czy też zapłacić za niego SMS-em. Jest to pewnego rodzaju narzędzie, nowe narzędzie, które na rynku zaczyna funkcjonować coraz szerzej. Też jest narzędziem oczywiście do pozyskania nowych pasażerów dla nas tak naprawdę, bo liczymy tutaj, że zainteresujemy tą formą zakupu biletu młodzież przede wszystkim, bo tak naprawdę to pomysł i jak gdyby inwencja była tutaj gdzieś po stronie młodzieży, także pisali na forach, że fajnie byłoby, gdyby w kraśnickim MPK właśnie taka forma płatności za bilety nastąpiła i tak naprawdę to pomysł stąd wziął się, tak? Także to, że podpatrzyliśmy gdzieś to w innych miastach, funkcjonuje, zdaje egzamin, tak? No i to, że byli chętni jak gdyby do tego, żeby z tej płatności korzystać. Na jaką dużą skalę to się będzie odbywało, no to zobaczymy w pierwszych miesiącach działalności. Już od poniedziałku będzie można z tego korzystać. No i mam nadzieję, że rzeczywiście będzie to miało takie uzasadnienie w tym, że klienci będą korzystali oczywiście. Nie będzie tłumaczenia. Bilety tak samo jak bilety papieżane też będą podlegały kontroli rewizorskiej. Rewizorzy zostaną przeszkoleni w odpowiednim sposób, w odpowiednim zakresie, jak należy kontrolować i zawsze ten SMS zwrotny kontroler czy rewizor będzie miał prawo uzyskać od pasażera.
Cieszę się też niezmiernie, że nowa technologia zawita w Kraśniku. Zakup biletu przez SMS myślę, że będzie bardzo rzeczą stanie się popularną, szczególnie wśród młodzieży. Przecież młodzież lubi SMS-ować i dogodna forma. I bardzo ważne, że ten bilet nie będzie droższy niż był zakupiony w kiosku czy u kierowcy, a wygoda na pewno duża.